Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Marta Zaborowska. Witam na moim kanale Craftvena. Cieszę się, że tutaj jesteście. Ja dzisiaj mam dla Was filmik, w którym chciałabym pokazać zawartość mojego piórnika i pokrótce powiedzieć o tym, co zabieram ze sobą na krótki urlop. To jest taki mini urlop, tak go nazywam. Nie był dawno zaplanowany, wyszedł dosyć spontanicznie ze strony przyjaciół naszych, z którymi właśnie jedziemy i ich dziećmi. A ten właściwy urlop mam we wrześniu, więc podejrzewam, że jeszcze jedno pakowanie się pojawi tutaj na kanale. Tymczasem jest godzina dokładnie 8:37 w sobotę. Ja jestem już dzisiaj po treningu, po wydaniu jednej kartki. Zdążyłam się wykąpać, ogarnąć tak, żeby wyglądać jak człowiek. Może nie tutaj dzisiaj do kamery, ale w sumie po części tak, bo też dzisiaj jeszcze muszę załatwić jedną bardzo ważną rzecz na mieście, związaną już z firmą. Myślę, że jakiś urywek Wam tego pokażę. A jeszcze dzisiaj przede mną o godzinie 11 w firmie live, podczas którego będę pokazywała produkty wyprzedażowe ze sklepu. W momencie, kiedy opublikuję ten film, na pewno już będzie po live'ie, bo podejrzewam, że będzie to czwartek i już wrócę raczej z tego mojego mini urlopu. Powinnam wrócić, bo powinnam wrócić w środę, czyli jedziemy w niedzielę, wracamy w środę. Więc to już będzie wszystko po fakcie, no ale właśnie chciałam Wam pokazać, co zabieram ze sobą. Muszę przyznać, że ten urlop jest też taki specyficzny, w sensie takim jedziemy autem, więc mogę zabrać sobie co tylko dusza zapragnie, chociaż stwierdziłam, że już spróbuję zrobić taką wersję minimum, bo wiem, że nie będę miała zbytnio czasu na journaling i na rysowanie, naklejanie różnych rzeczy, więc wzięłam moim zdaniem taką podstawę. Chociaż jak widzę, jak ten piórnik jest obszerny i gruby, to zaczęłam się troszeczkę, może się nie przeraziłam, ale zaczynam się obawiać o moje pakowanie przed wrześniowym urlopem, bo tam lecimy samolotem, więc będzie ograniczony bagaż, a też będzie to dłuższy urlop, więc no, potrzebuję zabrać ze sobą trochę rzeczy. Dobra, oczywiście zacznę może od właśnie zawartości tego piórnika, bo w sumie resztę prawie widać. W międzyczasie mogę Wam opowiedzieć, że tym samym, co tutaj się w piórniku znajduje, wiele produktów jest produktami, które będą nowościami w sklepie moim w craftvenie.com.
Przypominam, najnowsza data w ogóle premiery otwarcia i nowych produktów w sklepie to jest 21 sierpnia. I właśnie dzisiaj pokażę Wam część z tych produktów, bo zabieram ze sobą. Ja już je testuję od dłuższego czasu, ale właśnie oficjalnie zaczynam powolutku pokazywać je tutaj w szerszym gronie, więc część z tych produktów i zaznaczę dokładnie które, już wkrótce mogą być również i w Twoim piórniku na wyjazd, czy też po prostu w Twoich akcesoriach do prowadzenia dzienników, do journalingu. Zaczynając od piórnika, piórnik jest starym piórnikiem, znalazłam go jakiś czas temu. No i po prostu mam go, więc go chcę użyć, tym bardziej pasuje mi on pod tym względem, że mam tutaj sporą ilość kieszonek i przegródek, także pomieścił wiele rzeczy. Mogę tutaj Wam pokazać i się przypinki, które mam właśnie przypięte do tego piórnika. Tak jest zdobyczny ze znaczkiem kocham koty, więc musi tutaj być. Natomiast te dwie przypinki, Need Coffee i Coffee tutaj w kubku, to są przypinki, które w sklepie będą do zakupienia. Ja pokażę tu z bliska. Need Coffee. I to są przypinki, które będą w ofercie Craftveny. Będzie ich znacznie więcej. Ja sobie wybrałam akurat te dwie. No i w piórniku w ogóle pokażę Wam tutaj, mam taką sprytną kieszonkę, w której mam przeważnie zawsze <laughs> chusteczkę. To jest taka tkaninowa chustka do okularów. Ja noszę okulary cały czas, bez przerwy, więc tych chustek u mnie jest naprawdę sporo. W sumie w każdej torebce, w każdej kieszeni, jeżeli jest większa, to mam. I właśnie włożyłam sobie też tutaj w piórnik, tak żeby o niej, żebym wiedziała, że ona po prostu jest i jest to idealne miejsce. Na samym przodzie tutaj rzucają się w oczy washi tape'y, czyli to są takie taśmy dekoracyjne, samoprzylepne, czyli one z jednej strony, pokażę Wam to, mają przylepne, są przylepne, po prostu mają taki warstwę przylepną, a z drugiej strony są ozdobne. I jeżeli chodzi o ten washi tape'y, to akurat ten wzór wisienki pojawi się również w Craftvenie 21 sierpnia, więc też będzie można takie cuda sobie zakupić. One pięknie dekorują strony w planerze z łatwością i szybkością. Ja sobie wybrałam na ten wyjazd w takie odcienie różu i to są trzy wszystkie wzory, które w Craftvenie się pojawią. Trzy różowe, dwie węższe, jedna jest znacznie szersza. Teraz mam jeszcze jedną washi, która jest to washi Every Minute is a Story. To jest producent zagraniczny, kiedyś ją sobie kupiłam, bo bardzo mi się podobała i jest ze mną od wielu lat. Tak, to ja sobie je tutaj <laughs> pakuję z powrotem. Wybrałam takie różowe, bo myślę, że w tym kierunku pójdzie mój journaling w żninie.
Ale zobaczymy, czy w ogóle je użyję. To była pierwsza przegródka. No i teraz kolejne dwie to są te grubsze. Może zacznijmy od tej, o, tutaj. Ja spróbuję ją na tyle rozłożyć, ile się da. Niestety ten piórnik może nie jest idealny, ale ważne jest, że mieści to, co potrzebuję. No i tutaj już widzicie pełną zawartość jednej z przegródek i też po kolei sobie przejdziemy, co tutaj mam. O, zacznę od tego, że tu mam kolejną washi, tym razem właśnie w odcieniu niebieskim i to jest też washi, które się pojawi w sklepie 21 sierpnia. W tej samej przegródce mam to, co niezbędne, czyli gumka do mazania. Akurat u mnie pelikan, nie, pentel, ale po prostu mam kilka gumek i przykładowo no, biorę pierwszą lepszą. No i wkład to jest atrament do pióra, bo na razie korzystam z takiego pióra, w który obsługuje zarówno atrament ten płynny, w sensie z buteleczki, ale też właśnie naboje. Zależało mi też na takim piórze, bo właśnie nie jest problemem wzięcie na wakacje jednego po prostu naboju. No całej buteleczki <laughs> wiadomo nie wezmę, tym bardziej w samolot, ale w ogóle nie chciałabym się z tym bawić, dlatego to pióro jest fajne takie na podróże, bo nabojami po prostu biorę sobie jedno na zapas i mam. W tej przegródce mam klej, to jest klej w rolce i to jest produkt, który również się pojawi w Craftvenie właśnie teraz na premierze oficjalnej. Rolka akurat ta ma 4 metry długości, idealny klej w ogóle na wakacje, ale też ja mam kilka sztuk sobie wzięłam właśnie i na biurku po prostu u mnie to leży. Zgrabny, mały, lekki, no i mocny <laughs> przede wszystkim, to jest najważniejsze. Tutaj mam tą część bardziej kreatywną i kolorową. Wybrałam sobie część z naklejek, jakie tutaj mam, różnych producentów. Ja no jestem fanką akurat naklejek, bardzo lubię naklejki i zbieram je od wielu, wielu lat. Może to zostawię, bo to nie jest naklejka. Zbieram je od wielu lat. Co możecie widzieć, używam je, to są takie resztki, takie jak na przykład tutaj zostały mi dwie naklejki. Myślę, że po prostu będę miała na tyle czasu, żeby sobie trochę poprzyklejać i poozdabiać te moje strony wakacyjne. No i wybrałam sobie takie losowe bardziej, te, które no, są właśnie z takim związane z odpoczynkiem. Po prostu randomowo, może nie randomowo, jakoś tam przemyślałam to, które biorę, żeby nie brać ich za dużo, bo tych naklejek naprawdę w mojej pracowni jest bardzo dużo. Tutaj z kolei mam kolejne, może nie gadżet, ale takie przydatna dla mnie rzecz, mini karteczki przylepne i te karteczki również, one są fajne, małe, podręczne, często je używam, więc tutaj lądują w moim piórniku.
No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o z tych dodatków dekoracyjnych. Tak na dobrą sprawę mam właśnie same naklejki, washi tape i te przylepne karteczki, a pozostała część to już są elementy piśmiennicze i tego tu jest naprawdę sporo. I teraz Wam wszystko również pokażę. Hopsa. Wyjęłam dosłownie wszystko z piórnika. I jak widzicie, jest tego naprawdę, tak jak przed sekundą powiedziałam, bardzo dużo. Na pewno, jeżeli chodzi o kwestie <laughs> wyjazdowe w moje we wrześniu na ten urlop, będę musiała zdecydowanie zrezygnować z części tych rzeczy. Jako pierwszy ołówek, zwykły, tradycyjny ołówek. Nic specjalnego. Następnie moja metalowa linijka i tą linijkę mam od bardzo dawna. Nie wiem, czy ta firma Bindit Al nadal istnieje. Ta linijka jest ze mną około 13 lat i uwielbiam metalowe linijki. I ona jest bardzo właśnie fajna, bo ma tylko 15 cm, więc jest idealną linijką taką podręczną. Ja ją zawsze mam albo na biurku, a na podróży ją biorę ze sobą. I też za pomocą linijki takiej metalowej łatwo jest odciąć washi tape, bo washi tape można oczywiście odrywać ręcznie, czyli te taśmy, które na początku pokazałam, ręcznie odrywamy i przyklejamy, tam nie ma z tym żadnego problemu. Może to pokażę w sumie jednego washi tape'a, na jakiej zasadzie to działa. Po prostu sobie w ten sposób odrywamy, więc nie potrzebujemy nożyczek zabierać ze sobą. Natomiast ja też lubię linijką na kartce papieru i przykładam linijkę i ją odrywam w ten sposób i wtedy mam po prostu pewność, że ona będzie oderwana prosto, bo ja nie lubię takiego poszarpanego brzegu. Linijkę od razu pakuję też do piórnika. Sobie go zostawię tu otwarte, żeby był. I tak, to były takie dwie podstawy i teraz dalej chcę iść w tym kierunku tego, bez czego nie wyobrażam sobie pojechania na wakacje. To przede wszystkim moje cienkopisy z Micron. Ja je bardzo, bardzo lubię. One są naprawdę fantastyczne, jeżeli chodzi o jakość. Są różne grubości. Ja tutaj akurat mam jedynkę. To jedynkę przeważnie wszystko rysuję nią. Ona jest bardzo cieniutka. Rysuję nią w planerze różne jakieś tam szkice, linie. Też oddzielam tą część planerową od części journalingowej, więc Micron jedynka w sumie zawsze mam przy sobie i mam kilka sztuk, tak żeby po prostu mieć pewność, że ona jest. I tutaj trójka, czyli ciut grubszy marker, cienkopis i mam też grubsze te końcówki, ale ze sobą zabieram te dwie, bo wiem, że z tych grubszych korzystam naprawdę, jak już robię jakieś fajniejsze, większe rozkładówki, a tutaj raczej pójdę po prostej linii, nie będę kombinować zbytnio z tymi wpisami. Jeżeli chodzi o mikrony, to one pojawią się w Craftvenie, nie teraz w tej premierze, ale na pewno jeszcze w tym roku się pojawią. One już były, no i będą, bo uważam, że to jest jeden z lepszych jakościowo żelopisów, cienkopisów. Następnie moje pióro. Moje pióro i ja ostatnio sprawdzałam, jaka to jest firma. Nie jestem w stanie powiedzieć coś więcej, to jest Hero. Na temat piór, tak jak powiedziałam, ono obsługuje zarówno, no jest na naboje, więc to jest dla mnie duży plus, jeżeli chodzi o to podróżowanie. Zastanawiam się ostatnio nad zakupem kolejnego pióra. Na ten moment moje pióro ląduje w piórniku, bez niego sobie też nie wyobrażam tej podróży. No i tutaj mamy już kolorowe elementy, kolorowe cienkopisy, w sumie głównie brush peny i jest tu naprawdę duży rodzaj i różnych produktów. Większość z nich w sklepie się pojawi prędzej lub później. Zaczynając od tego, że wybrałam sobie dwa zakreślacze. To są zakreślacze, które właśnie w Craftvenie teraz pojawią się w różnych kolorach. Zakreślacz dosyć cienką ma końcówkę, nie jest to gruba końcówka, cienka. Ja nagram jeszcze taki dodatkowy film, w którym pokażę te wszystkie kolory tych produktów. Ja zabieram dwa, beżowy i niebieski ze sobą. Następnie mam tutaj też z tych rzeczy, może które się pojawią teraz w sklepie, mam takie długopisy. One piszą właśnie na kolorowo, mają taką dosyć cienką końcówkę, bardzo ładnie piszą. Świetne rozwiązanie do zapisywania jakichś tytułów w planerze czy w journalu. No i ja też biorę 4 odcienie, będzie w sklepie w ogóle 6 odcieni. To jest to. No i teraz tu są produkty, a jeszcze jeden, patrzcie, fioletowy. <laughs> No i teraz może o tak. To jest Brush Sign Pen. Jeżeli chodzi o te brushy, ja mam je od bardzo, bardzo długo, są spoko, ale nie korzystam jakoś z nimi często. Na razie nie planuję ich mieć w swojej ofercie, ale myślę, że może za jakiś czas pewnie i tak poszerzymy sobie o to. Natomiast to, co trzymam zaraz w ręku, to są brush peny marki ABT. Po tym, że mam tutaj wytarte te napisy, to może oznaczać tylko jedno, że po prostu ja ich używam i używam ich codziennie. Mam kilka kolorów, one były w Craftvenie jeszcze w tej starej wersji. Teraz mam małą przerwę, bo zmieniam dostawcę i właśnie troszeczkę nie będę miała ich na to otwarcie 21, ale na pewno one się pojawią w sklepie prędzej czy później, bo już podpisuję umowę z nowym dostawcą, także bardzo się z tego powodu cieszę. I ja na swój wyjazd wybrałam 4 kolorki, 2 różowe, to jest numer 761.
Ten nie wiem, co to <laughs> jest za numer i ten zielony też nie, ale spróbuję, jak przyjdzie po prostu mi dostawa, to na pewno nagram taki dłuższy film o tych brush penach i na pewno dam Wam znać, jakie to są kolory. No i tutaj mam 991 i przypominam te ABC, jeżeli dla osób, które może pierwszy raz spotykają się z tym brush penem. Tutaj mamy końcówkę taką pędzelkowatą, właśnie brush penową, a z drugiej strony w tym samym oczywiście odcieniu jest taka bardziej markerowa końcówka. Ja przeważnie korzystam z tej końcówki grubszej, lubię nią też kolorować. I na ostatni rzut, ostatnim rzutem cienkopisy Mild Liner od Zebra i to jest w ogóle też strzał w dziesiątkę, naprawdę fantastyczny producent i też tutaj na ten moment jestem na etapie dogadywania się właśnie z producentem, więc też mildlinery pojawią się w Craftvenie. No i tak wygląda zapakowany mój piórnik, więc poznaliśmy wszystkie elementy, które się tutaj znajdują. No, tak jak powiedziałam, będzie trzeba to odchudzić na wrześniowy wypad. No i jedynym notesem, planerem, który ze sobą biorę, oczywiście wezmę też tablet ze sobą, żeby popracować jak w wolnej chwili, bo podejrzewam, że takie chwile gdzieś tam się pojawią. Ale właśnie ze mną jedzie oczywiście mój Hobonichi planer. Planery wkrótce też się pojawią w Craftvenie. Na razie nie zdradzę Wam dokładnie jakie. Ten model jeszcze stoi pod znakiem zapytania, ale myślę, że równie fajne rzeczy będę miała ze sobą. Zawsze mam tutaj swoje pytania do journalingu, tak żeby właśnie móc z nimi też pracować podczas wyjazdów, ale też mam wersję na telefonie. No i to jest mój notes i planer 2 w jednym, który będę sobie uzupełniać, myślę, właśnie podczas tego wyjazdu. Zobaczymy, jak mi to pójdzie, czy znajdę na to czas. Więc to jest rzecz, która pojedzie ze mną na pewno. Ja uciekam dzisiaj dalej realizować swoje plany, poprowadzić kolejnego live'a, także do zobaczenia.
Się pudrowała, malowała. A ja se wsuwkami te boki pospinałam, tylko się umyłam, ogarnęłam i poszłam czyściutka, ale bez makijażu, bez fryzjera. I ta kobieta mówi do mnie tak, to nawet bardzo dobrze, że pani taka naturalna przyszła.
Cześć, ja dzisiaj żyję w wielkim biegu i naprawdę dużo rzeczy zrobiłam. Jest chyba godzina dokładnie 13:17, kiedy się nagrywam, a mam na boku prawie 10 tysięcy kroków. 9, 5, 8, 6, tak dokładnie. Ale tak, dzisiaj mam naprawdę fajny dzień. Pomimo tego, że bałam się, że nie zdążę wszystkiego zrobić, to naprawdę jestem dobrze. Aktualnie jest dobrze, idzie wszystko zgodnie z planem, nawet lepiej trochę wyprzedzam swoje plany, ale to wolę powiedzieć po cichu, żeby się tutaj teraz mi nic nie zmieniło. Na chwilkę nagrywam się wraz z moją maszką, która będzie wchodziła mi tu w obiektyw. Nagrywam się, żeby pokazać Wam małe co nieco z paczek. To są pocztówki, widokówki takie tradycyjne z Kartuz. Kartuzy to jest miasto, w którym mieszkam i do którego Was oczywiście zapraszam. Jest to miasto leżące na Kaszubach. Wśród lasów, jeziorów mamy naprawdę przepiękne tutaj widoki, fantastyczne miejsca do zwiedzania, do chodzenia, także jest co robić w Kartuzach, a tym bardziej, że jesteśmy bardzo blisko Trójmiasta, więc jest to fajne miejsce wypadowe również do zwiedzania Gdańska i Sopotu i nawet Gdyni. Ale mniejsza o, ja dzisiaj te pocztówki kupiłam właśnie w kiosku i zamierzam teraz jedną z nich wypełnić, napisać króciutki tutaj taki mini liścik, bardziej wiadomość do jednej właśnie z osób, która zakupiła i wspiera mnie na YouTubie i zakupiła właśnie opcję wspierania z paczką. W ramach członkostwa w tym klubie, czyli w klubie z paczką, jedna płatność to jest jedna paczka wysyłana ode mnie, przeze mnie. W tej paczce znajdują się przeważnie skarby takie nietypowe, których niekoniecznie można znaleźć u mnie w sklepie na półkach. Raczej są to rzeczy, które gdzieś tam chowałam, zbierałam przez 16-letnie życie scrapbookingowe. Są też wycinki z gazet i no, takie przeróżne elementy, które są świetnym startem, ale nie tylko startem. One na pewno się przydadzą do journalingu, do pisania, do tworzenia takich bardziej kreatywnych stron w pamiętnikach i w dziennikach. No i ten klub od niedawna funkcjonuje, więc ja jestem w sumie to jest mój drugi miesiąc i to są drugie paczki, które wysyłam do osób, które są w klubie. I sama jeszcze tutaj się uczę, dopracowywuję wiele rzeczy, ale ostatnio zabrakło mi czegoś takiego zupełnie innego, niezwiązanego może stricte z materiałami takimi do journalingu, typu papiery, naklejki, jakieś arkusze ryżowe, a brakowało mi czegoś takiego ode mnie. Takiego produktu, który będzie bardziej taki osobisty.
I w tym miesiącu właśnie postanowiłam kupić te widokówki, pocztówki i tutaj napisać kilka słów. Ogólnie paczki w klubie wysyłam 2 razy w miesiącu, to zależy, kiedy dana osoba przystąpi do klubu. Ta najbliższa jest 14 dnia miesiąca, czyli za 5 dni. A wysyłam Ewie dzisiaj paczkę, dlatego że Ewa wybywa na urlop, więc dogadałyśmy się i postanowiłam wysłać Ewie szybciej tą paczkę, tak żeby mogła zabrać ze sobą te przydasie na wakacje i tworzyć journaling już z tymi produktami. Dlatego zapisujemy kilka słów dla Ewy. No i jeszcze pobiegnę dzisiaj zanieść tą paczkę do paczkomatu, bo sama jutro wyjeżdżam na urlop. Także zabieramy się za pisanie. Maszka, dzióbku. Chciałabym, aby wszystkie dni były tak produktywne jak ten. Kroków na liczniku coraz więcej, ale był też czas na przyjemności, czyli journaling. Tutaj narysowałam sobie balony, krótka notatka o otwarciu sklepu, 21.08 to ta data. I tu zrobiłam przed chwileczką na Instagram mały próbnik tych oto długopisów, które w Craftvenie się pojawią. Także działam, nagrywam i cieszę się tym momentem na maksa.
Czy bez lukru?
Obojętnie, bez lukru może być.
Dobrze.
Super.
Nie możesz tędy przejść.
Przeskoczę.
Nie.
Patera.
Nie.
Ponownie się podłączam trochę w innej bluzce, bo nagrywałam jeszcze rolki i stwierdziłam, że warto było się przebrać, a nie wszystko nagrywać w tym samym outficie. Jestem już w połowie dnia, bardzo dużo dzisiaj zrobiłam, jestem mega z siebie zadowolona. Już jestem oczywiście po live'ie, wysłałam jeszcze paczki, spakowałam paczkę klubową, byłam po słodkości. Teraz właśnie jeszcze testowałam sobie nowe długopisy, które w sklepie 21 się pojawią. Zrobiłam taki mały próbnik i nagrałam właśnie z tego rolkę, więc myślę, że w tym tygodniu to umieszczę. Zdążyłam jeszcze odkurzyć mieszkanie. <laughs> Nie wiem, jak ja to robię dzisiaj, naprawdę, więc korzystam z tego. Mam jeszcze 2 godzinki czasu, zanim przyjdą znajomi, a zamawiamy pizzę, więc nic nie robię do jedzenia, także mogę ten czas wykorzystać w inny sposób. Dlatego jeszcze tak z 15 minut poświęcę na journaling, bo jeszcze chcę troszeczkę, póki jestem w takich fajnych emocjach, napisać kilka słów. I myślę, że potem skupię się na pakowaniu na jutrzejszy wyjazd, żebym jutro rano miała więcej czasu, to będę mogła zrobić dłuższy trening przed samym wyjazdem, bo nie wiem, czy na wyjeździe uda mi się gdzieś tam chodzić, także mam nadzieję, że tak. Także dziś jeszcze pakowanie ubrań, kosmetyków, tak żebym na jutro była przygotowana. Bardzo się cieszę na ten wyjazd, jeszcze rozmawiałam dzisiaj z przyjaciółką i no, jedziemy. <laughs> Także najważniejsze, że to się udało po małych perypetiach, ale jedziemy. Także rozłączam się i myślę, że to będzie koniec tego filmu, vloga, ciężko go nazwać. Dziękuję Ci, że tutaj jesteś. Jeżeli masz ochotę, kliknij proszę łapkę w górę. Będę bardzo wdzięczna, ale to przede wszystkim pozwoli mi rozwijać dalej ten kanał. Oczywiście subskrybuj, tutaj jest też taki dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Ja będę tworzyć i mam nadzieję, że zostaniesz tutaj ze mną i że zaczniesz tworzyć ze mną, journalować, planować i pisać swoje dzienniki. Zachęcam. Pa, pa.